Witajcie, tu znowu Torne i mam dla was tym razem filmik z WOTA. No właśnie, ponieważ postanowiłem, że wrócę jednak do robienia filmików z WOTA, a to na takiej zasadzie, że będę komentował powtórki. Moje lub wasze, jeśli ktoś postanowił mi jakąś dobrą bitwę przesłać. Możecie przesyłać spokojnie, ale chciałbym jeszcze poruszyć temat tego, co znalazło się w moim garażu. Ponieważ trochę czołgów doszło, trochę czołgów odeszło i właśnie chciałbym wam to pokazać. Mianowicie, co my tutaj mamy. Mam całą masę czołgów, jak widzicie najpewniej. Całą masę, jeszcze dwa wolne miejsca. No, mianowicie, jak najpewniej pamiętacie z moich filmików, T43 jest moim znienawidzonym czołgiem, ale na szczęście zostało mi już tylko 35 tysięcy expa do nabicia, żeby go zamienić na T44. Sporo, sporo. I z czwarty pozostał niewzruszony niemalże, chyba może załodze doszło od kilka procent do naprawy, ale to na dobrą sprawę nic nie zmienia. I z siódmy. Ostatni załogant dalej walczy z nabiciem sobie braterstwa broni na 100%. Chyba nigdy nim nie dojdę do końca. Susto. Bez rewelacji. Jak na ten tier. I odkupiłem sobie WK 3601H. A to dlatego, że postanowiłem, że pójdę w linię niemieckich czołgów średnich. I to właśnie z tego WK. Teraz zostało mi już tylko kupienie WK 3002 DB, a z niego odblokowanie Pantery za 20 tysięcy expa. Tiger 2. Bez zmian dokupiłem mu chyba tylko stabilizator do działa. Jagdpanzer, najgorszy TDK szóstego tieru. Cóż, co mogę o nim powiedzieć? W mojej opinii faktycznie jest najgorszy TDK szóstego tieru. Nawet premium Dicker Max, który ostatnio doszedł do gry, jest po prostu, no, Dicker Max sam siebie jest całkiem dobrym czołgiem, a w porównaniu z takim Jagdpanzerem 4 to po prostu, no, niebo a ziemia. Co dalej? No właśnie, nowy czołg w moim garażu T20. Jest to siódmy tier amerykańskich medów, tych starych, bo jeszcze doszły nowe, które kończą się czołgiem T57 Heavy, czyli amerykańskie rewolwerowce. Jest to czołg w mojej opinii o wiele, wiele, wiele lepszy od T43 rosyjskiego. A to choćby dlatego, że można mu założyć stabilizator, który znacznie podnosi celność w trakcie jazdy oraz to, że jest No, bije jeszcze T-33 tym na głowę, że jeździ. Ten czołg naprawdę jeździ. Przyspiesza, skręca i jest fajnie. A T-43 to tak naprawdę taki lekko zamulony kloc. Taki poziom mobilności ISA trzeciego z lekko wyższą prędkością maksymalną. No i przede wszystkim to działo przebija. 160 mm penetracji na zwykłych pociskach kontra 144 mm na dziale z T-43. W ogóle, zobaczcie na te działa. Teoretycznie ten sam tier, tylko że Amerykaniec strzela prawie dwa razy wolniej, ale co z tego, skoro to i tak tylko jedno, mniej niż 10 sekund ładowania i tak, dosyć dobry wynik. Ma 20 mm więcej penetracji, 60 więcej obrażeń, celność jest porównywalna i czas celowania jest identyczny. Tylko że właśnie Amerykaniec ma stabilizator. I to jest ta różnica. Super Pershing, czyli czołg premium 8 tieru. Bardzo słaby, nie kupujcie, odradzam. Lepiej kupić Luwa albo T-34. Ewentualnie co tam jeszcze jest do kupienia z premiumów ostatnio. Jagdtiger 88 mm też jest całkiem dobry. Jeśli chodzi o 8 tiery oczywiście. Ogólnie te nowe premium czołgi, które wychodzą, są całkiem dobre. W mojej opinii oczywiście, ktoś się może ze mną nie zgadzać. Najgorszym oczywiście, chociaż nie, w sumie jest TOG, który tak naprawdę ma swoje plusy, ale jest tak naprawdę czołgiem do bicia 6 tieru. Chińczycy nie mają czołgów premium, o dziwo, mimo że mają tak naprawdę dwa, to nie można ich kupić. Francuzi dostali FCM A50T, którego bardzo rzadko spotykam i nie mogę niczego o nim powiedzieć na dobrą sprawę. Oprócz tego, że jak to we francuskie czołgi wszystko w niego wchodzi. Okej, to mam dalej T-34, czyli mojego premiuma, którego dostałem za darmo. Bardzo dobry interes. Najlepiej zarabiający według mnie premium 8 tieru obecnie. Najmocniejszym działem i to jest właśnie główny powód, dla którego tyle zarabia. M103, w którym brakuje mi już tylko lepszego silnika, a potem już tylko droga do T110E5. W mojej opinii jeden z lepszych dziewiątych tierów czołgów ciężkich. Mi się nim gra mega przyjemnie. Ma bardzo dobre działo i to nawet mimo tego, że na dobrą sprawę moja załoga ma tylko 100%, ponieważ jeszcze nie osiągnęli 100% w braterstwie broni i nie mam z tego żadnych korzyści. Hellcat. Nie podoba mi się. I to tyle. Jackson.
Jackson, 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 co to był za czołg? A tak, pamiętam, bardzo dawno nim nie grałem, a to dlatego, że tylko wymaksowałem i teraz zbieram kasę na T25 AT. No właściwie zbieram tą kasę od miesiąca już, ale zawsze pojawią się jakieś nowe wydatki. No, mi się nim dobrze grało. Nie jest tak szybki jak Hellcat, ale za to pancerz coś tam odbija, zwłaszcza na szóstym tierze. Działko ma 90 mm, trochę szybciej strzelając od tego z Hellcata. M7. Nie lubię arty, nie wypowiem się, nie umiem tym grać. Francuz, AMX 1375. Kupiłem go jeszcze, jak był na szóstym tierze, ponieważ we francuskim drzewku doszedł ELC-AMX, tak to się nazywa, coś? Tak, ELC-AMX na piątym tierze jako zwiadowca. I w związku z tym wszystko, co było dalej, poszło jeden tier wyżej. No i tak zamiast czołgu szóstego tieru dostałem siódmy. I w mojej opinii AMX 1375 właśnie z tym patchem dostał jakiegoś buffa, ponieważ jeździ i skręca jakby trochę szybciej. Oczywiście ma te swoje plusy jak magazynek, który ładuje tylko 15 sekund. W mojej opinii całkiem fajny, lekki czołg siódmego tieru. Cromwell, czyli szósty tier brytyjskich czołgów średnich. Przyjemny w grze, szybki. Pancerz no niestety nie odbija. Typowe angielskie działo o całkiem dobrej penetracji i dużej szybkostrzelności, ale niestety niskich obrażeniach. No i ma dosyć długi czas celowania, ale celność za to jest bardzo dobra. Churchill 7. No o ile Churchill 1 to był nawet całkiem dobry jak na swój tier, czyli piąty, to Churchill 7 na szóstym tierze to jest porażka. Oczywiście nie mam jeszcze go wymaksowanego, może coś się zmieni, brakuje mi najlepszego działa, ale te działo różni się od tego działa z Churchilla 1 tylko tym, że ma 3 mm więcej penetracji i 5 obrażeń więcej. Czyli ta różnica jest praktycznie żadna. Ale nawet 148 mm penetracji na szósty tier to trochę za mało, gdy taki KW1S ma 175 mm. Valentine AT, a czyli francuski nie francuski, tylko brytyjski tedek, który jest dziwny. Wrzuciłem do niego haubicę z premium pociskami i teraz ściąga po 280 punktów obrażeń wszystkiemu na swoim tierze, co jest bardzo mocne, ale tylko jak coś trafi. A zwykle raczej nie trafiać. No i jeszcze te pociski mają tendencję do wchodzenia w gąsienicę za zero.
Czyli definitywnie na minus. Mi się nie podoba specjalnie. I typ T-34, czyli chiński odpowiednik T-34, który jest zupełnie identyczny, oprócz tego, że rosyjski T-34 nie ma tej osłonki z przodu wieży. Nie mam nawet pojęcia, co to jest. Wiem, że rosyjski T-34 tego nie ma oraz jego tylna, dolna płyta jest nachylona pod innym kątem. A poza tym to są te same czołgi. Nawet z bardzo podobnymi działami. No i rosyjski ma jeszcze większy wybór dział, bo chiński ma tylko dwa działa. Czyli niecelne, ze słabą penetracją, aczkolwiek trochę silniejsze działo 76 mm oraz spamerskie działo 57 mm. O dobrej celności, dobrej penetracji, ale małych obrażeniach. I na końcu oczywiście Tybek 59, za którego już dzisiaj zostałem wyzwany, że rzekomo jestem złotym dzieckiem, który ma kasę od rodziców. No cóż, bywa. Ale w mojej opinii ten czołg już nie jest tak OP, jak był na wejściu. Definitywnie zmniejszyli mu prędkość maksymalną. Nie, prędkość maksymalną mu nie ruszali, zmniejszyli mu przyspieszenie. Teraz już nie jest taki szybki, jak był. O, ktoś do mnie napisał. Okej, zaraz, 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 zaraz zagram z tym panem. Tylko chciałem jeszcze jedną rzecz poruszyć. Widzowie, jeśli chcecie ze mną zagrać, musicie napisać do mnie wiadomość, tak jak ten oto Mati 618. Musicie po prostu napisać wiadomość. Nie zapraszajcie mnie do swoich tam plutonów, kompanii, bitw treningowych czy coś. Tak po prostu, z automatu. Napiszcie wiadomość jak ludzie. Najczęściej można mnie spotkać na serwerze europejskim 1. Właściwie to tylko na nim, chyba że będzie aktualnie zapchany cały, to wtedy będę grał na EU2. Ale musicie do mnie napisać wiadomość, bo ja nie zaakceptuję waszych zaproszeń do Plutonu tak po prostu. Muszę najpierw dostać wiadomość. Możecie też pisać na Skype'ie, Torne, spacja 2179, zwykle mam go odpalonego. Pisać, dzwonić, co tam chcecie. No i to by było na tyle z wiadomości w tym filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia.